Miałem ja gitarę, na niej co dzień grał, z żoną tylko tak. Grałem tylko na co dzień, każdy chciał mnie słuchać tak. Miałem ja dziewczynę, z innym poszła świat. Sam jestem na świecie jak wolny taki kwiat. Pokochaj cygana, serce jemu daj, nie zatrzymaj już ty tylko nas. Jak na świecie, jak aż do białego dnia. Ja dla ciebie grał aż do białego dnia. Pokochaj cygana, serce jemu daj, nie zatrzymuj już ty tylko tak. Ja dla ciebie dał. Pokochaj cygana, serce jemu daj, nie zatrzymaj już tylko nawet wiatr. Ja dla ciebie grał aż do białego dnia. Aż do białego dnia. Chciałem tylko swej dziewczynie kupić cały świat. Miałem ja trzy boku wina pełen dzban. Wtedy przy ognisku byłem wielki pan. Pokochaj cygana, serce jemu daj, nie zatrzymaj nawet tylko wiatr. Pokochaj cygana, serce jemu daj, nie zatrzymaj nawet, nawet wiatr. Pokochaj cygana, serce jemu daj, nie zatrzymaj tylko wiatr. Ja dla ciebie grał aż do białego dnia. Ja dla ciebie grał aż do białego dnia. Pokochaj cygana, serce jemu daj, nie zatrzymaj tu tylko tak. Ja dla ciebie będę grał aż do białego dnia.
No, dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Zapraszam do kolejnej mojej piosenki.